Szczekanie to jeden z najbardziej charakterystycznych dźwięków wydawanych przez psa. Ale czy zawsze oznacza to samo? W tym filmie opowiem Ci o tym, skąd wzięło się szczekanie u psów, jakie pełni funkcje i jak rozpoznać różne jego rodzaje oraz co zrobić, gdy staje się uciążliwe. U dzikich kuzynów psów wilków dźwięki podobne do szczekania wydają z siebie głównie szczeniaki. Dorosłe osobniki porozumiewają się raczej przez wycie, warczenie i inne subtelne sygnały. Udomowione dorosłe psy są jednak zupełnie inne. Przez wieki wspólnego życia z człowiekiem zachowały wiele zachowań typowo szczenięcych, takich jak zabawa czy właśnie szczekanie. To trochę tak, jakby nasze psy nigdy do końca nie dorosły. Współczesne psy szczekają więc znacznie częściej niż ich dzicy przodkowie, a to w wyniku udomowienia i selektywnej hodowli. Przez tysiące lat selekcjonowaliśmy rasy, które lepiej spełniały określone funkcje i w wielu przypadkach szczekanie było bardzo pożądane. Psy stróżujące donośnym szczekaniem miały nas ostrzegać przed zagrożeniem, a psy myśliwskie sygnalizowały w ten sposób myśliwemu, że wpadły na trop zwierzyny. Myśliwi mają nawet na to charakterystyczne szczekanie swoją nazwę i nazywają to głoszeniem. Doświadczony myśliwy już po samych odgłosach wydawanych przez psa wie dokładnie, jakie zwierzę zostało przez niego wytropione. Zresztą posłuchajcie sami, oto bigle, które polują na zająca. Nie możemy więc mieć do naszych psów pretensji o to, że bywają głośne, bo sami przez tysiące lat hodowaliśmy je po to, by szczekały. Oczywiście szczekliwość jest cechą indywidualną. Wspominałam już o tym, że jedne rasy psów są bardziej szczekliwe od innych. Jednak cecha ta różni się też u poszczególnych osobników danej rasy. Najlepszym przykładem są tutaj moje psy, Wektor i Haker. Oba są dokładnie tej samej rasy, są to wyżły weimarskie psy hodowane do polowań, ale Wektor szczekał bardzo rzadko, w zasadzie zdarzyło mu się to kilka razy w życiu. Natomiast Haker szczeka zdecydowanie częściej. Choć szczekanie potrafi być dla nas uciążliwe, to jednak pełni ważne funkcje w psim świecie. Jest to dla psa przede wszystkim sposób komunikacji. Nie tylko z człowiekiem, ale też z innymi psami. To dźwięk, który niesie się daleko, więc świetnie sprawdza się do przekazywania informacji na większe odległości. Psy mogą w ten sposób ostrzegać się przed zagrożeniem, informować o swojej obecności albo zasygnalizować, że coś je zaniepokoiło. Ale szczekanie to nie tylko sygnał alarmowy.
Psy potrafią też w ten sposób wyrazić swoje emocje, na przykład ekscytację, frustrację, radość czy niepokój. Czasem szczekają, by kogoś przywołać, a czasem, żeby po prostu zwrócić na siebie uwagę. W relacjach z innymi psami szczekanie może budować dystans, ale może też pomóc rozładować napięcie i służyć nawiązywaniu kontaktów i budowaniu relacji w psim stadzie. Warto też pamiętać, że szczekanie jest zachowaniem naśladowczym. Oznacza to, że czasem wystarczy jeden hałaśliwy pies, by cała ulica się rozszczekała. Badania dowodzą, że psy nie tylko mogą rozpoznawać się po charakterystycznym dla danego osobnika szczekaniu, ale potrafią też odczytywać zawartą w nim informację o jego przyczynie. To bardzo elastyczne narzędzie komunikacji, którego znaczenie zależy przede wszystkim od kontekstu całej sytuacji. Czy zdarzyło Ci się kiedyś bez trudu rozpoznać, kiedy Twój pies szczeka z radości, a kiedy na przykład z niepokoju? To wcale nie przypadek. Badania pokazują, że ludzie, nawet ci, którzy nie mają na co dzień do czynienia z psami, potrafią interpretować różne typy szczekania i przypisywać im odpowiednie emocje lub intencje psa. W badaniach uczestnicy bez problemu odróżniali szczekanie z radości od tego sygnalizującego na przykład agresję. To efekt tysięcy lat wspólnej historii i codziennego życia u boku psów. Badania pokazują również, że psy potrafią manipulować tonem i rytmem swojego szczekania. W sytuacjach stresowych, gdy pies chce wydawać się większy i taki bardziej groźny, będzie obniżał ton swojego szczekania. W ten sposób stara się przestraszyć swojego przeciwnika i uniknąć bezpośredniej konfrontacji. Naukowcy zwracają uwagę na trzy główne wymiary psiego szczekania: wysokość dźwięku, jego długość oraz częstotliwość. Szczekaniu z frustracji towarzyszą krótkie, wysokie i szybkie dźwięki. Szczekanie ze strachu to zwykle długa seria szczeknięć w wysokiej tonacji. Gdy pies jest sfrustrowany lub samotny, wydaje z siebie długotrwałe, takie monotonne, rozpaczliwe szczeknięcia przeplatane okresami ciszy. Natomiast pojedyncze, niskie szczeknięcie to wyraźne ostrzeżenie przed niebezpieczeństwem. Szczekanie bardzo często pojawia się w sytuacjach, w których pies czuje się zagrożony albo chce odstraszyć intruza. To może być pies, który zbliżył się do furtki, przechodzień na klatce schodowej albo listonosz rzucający listy do skrzynki. W takich sytuacjach szczekanie ma charakter ostrzegawczy. Pies chce jasno zakomunikować, to jest moje terytorium, nie zbliżaj się. U niektórych psów, zwłaszcza raz stróżujących, to szczekanie jest bardziej wyraźne, bo przez lata było celowo wzmacniane przez człowieka. W sytuacjach skrajnych, kiedy pies czuje się, że nie ma innego wyjścia, szczekanie może też być elementem reakcji agresywnej. Ma wtedy za zadanie zwiększyć dystans i zniechęcić potencjalne zagrożenie do podejścia. Zupełnie inaczej wygląda szczekanie wynikające z ekscytacji i pozytywnych, takich przyjemnych dla psa emocji. Psy szczekają z radości na widok opiekuna przed spacerem, w trakcie zabawy czy spotkania z psim przyjacielem.
W takich chwilach szczekanie jest często szybsze, wysokie i pełne energii. To psi sposób na okazanie entuzjazmu, przepływu emocji i radości z kontaktu. Podobnie dzieje się, gdy pies chce zwrócić na siebie uwagę. Wtedy może szczekać, bo chce się bawić, bo jest głodny, albo po prostu potrzebuje interakcji ze swoim opiekunem. Inną grupą sytuacji, w których pojawia się szczekanie, są te związane z lękiem, stresem lub frustracją. Psy mogą szczekać, gdy zostają same w domu, słyszą głośne dźwięki, nie potrafią poradzić sobie z emocjami lub nie wiedzą, co się wokół nich dzieje. Szczekanie w takich sytuacjach jest formą rozładowania napięcia. To też częsty objaw lęku separacyjnego. Pies nie rozumie, dlaczego został sam i próbuje w ten sposób przywołać swojego opiekuna albo poradzić sobie z narastającym niepokojem. Warto też pamiętać o tym, że niektóre psy szczekają, bo zwyczajnie się nudzą. Szczekanie może być próbą radzenia sobie z brakiem bodźców i aktywności, szczególnie jeżeli pies ma niezaspokojone swoje podstawowe potrzeby. W takiej sytuacji szczekanie może pojawiać się przy każdym, nawet najmniejszym bodźcu. To, że pies szczeka, jest zupełnie normalne. Jak już wspominałam, jedne osobniki szczekają częściej, inne rzadziej, ale oczekiwanie, że pies nie będzie wydawał z siebie żadnych dźwięków, jest mało realistyczne. Problem pojawia się jednak wtedy, gdy mamy do czynienia z nadmiernym szczekaniem, czyli gdy pies zaczyna szczekać dużo częściej niż zwykle lub nie potrafi się sam uspokoić. Zanim zaczniemy pracować nad nadmiernym szczekaniem psa, warto na spokojnie zastanowić się nad tym, co właściwie jest jego przyczyną. Czy pies szczeka z ekscytacji, z lęku, z nudy, z frustracji, a może po prostu dlatego, że nauczył się w ten sposób przyciągać uwagę swojego opiekuna. Dopiero zrozumienie, co stoi za tym zachowaniem, pozwala dobrać odpowiednie metody i skutecznie pomóc psu, bo nadmierne szczekanie to nie tylko problem nasz i naszych sąsiadów. To też bardzo ważna informacja o stanie emocjonalnym naszego psa. Gdy już wiemy, z czego wynika szczekanie, możemy wprowadzić odpowiednie działania. W niektórych przypadkach pomocny może być trening polegający na nauce polecenia cisza. W jednym z wcześniejszych filmów wspominałam już o tym, jak można psa tego nauczyć i link do tego filmu oczywiście zamieszczę Wam w opisie pod tym filmem. Ale warto pamiętać o tym, że uczenie psa polecenia cisza nie polega na tym, żeby krzyczeć na psa, kiedy ten szczeka. Wręcz przeciwnie. Chodzi o to, by wyłapywać i nagradzać momenty, w których pies sam przestaje szczekać i budować spokojne zachowania na bazie pozytywnych skojarzeń. Nie da się też tutaj pominąć tematu aktywności. Wiele psów szczeka, ponieważ po prostu mają za dużo niewykorzystanej energii. Dlatego warto zastanowić się, czy nasz pies ma na pewno zapewnioną odpowiednią dawkę ruchu, ale też stymulacji umysłowej. Spacery, zabawy węchowe, nauka nowych poleceń, to wszystko pomaga nie tylko rozładować emocje psa, ale też zapobiega nudzie, która bywa często przyczyną nadmiernego szczekania. Jeśli wiemy, że nasz pies łatwo się stresuje albo reaguje szczekaniem na konkretne bodźce, takie jak dźwięki, inne psy czy na przykład na ludzi, warto stworzyć mu jak najbardziej spokojne i takie przewidywalne otoczenie. Czasem pomocne będzie zasłonięcie okien, włączenie spokojnej muzyki, czy na przykład praca nad odwrażliwianiem psa na wybrane bodźce. W jednym z wcześniejszych filmów pokazywałam, jak można pracować nad odwrażliwianiem psa na dźwięk domofonu czy na przykład pukania do drzwi. W bardziej złożonych przypadkach warto oczywiście skonsultować się z behawiorystą, który pomoże Wam ustalić przyczyny szczekania Waszego psa i dopasuje indywidualny plan pracy. Jeżeli chcielibyście rozwiązać ten problem z moją pomocą, to zachęcam bardzo serdecznie do skorzystania albo z moich konsultacji na żywo, które prowadzę w Warszawie, albo z konsultacji online, z których możecie skorzystać bez względu na to, gdzie mieszkacie. Link do konsultacji znajdziecie również w opisie pod filmem. Najważniejsze jest to, by nie ignorować psiego szczekania, ale też nie karcić psa za to, że komunikuje swoje emocje. Zamiast tego lepiej spróbować zrozumieć jego potrzeby i pokazać mu, że są inne, spokojniejsze sposoby na radzenie sobie z trudnymi sytuacjami. Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego odcinka wiecie już trochę więcej o tym, dlaczego psy szczekają. Jeżeli podobał Wam się ten film, to oczywiście zachęcam do polubienia tego odcinka, zasubskrybowania mojego kanału. Zaglądajcie też na blog Piesologii i do zobaczenia!